Witamy, witamy. Dzisiaj z Olą. <laughs> Lecimy do lasu, tam gdzie ostatnio wyszły, można powiedzieć, dwa sreberka. Drugie okazało się falsem, ale i tak cieszy. I boretyneczka, i klamra fajna. <laughs> Lecimy. Także trochę zaczyna deszcz, deszcz padać, ale myślę, że nie będzie źle. Najwyżej schowamy się do lasu. No to do pierwszego fajnego dołka. Nie wiem, czy będzie widać. Widać. Wyszedł guziczek. Yy, nawet z uszkiem spłaszczonym. A tak widać, jak leje. Musimy zmienić miejscówkę. Gdzieś pojechać do lasu, bo, bo inaczej będzie koniec imprezy na dziś. To miało być nagrane, ale się nie udało. Mówię do Oli, wygrałem konkurs. Coś wykopał. P R L-a. <laughs> pięćdziesiąt groszy pierwsza monetka. I kurczę, leje. Leje nie z tej ziemi. osiem dwa. Robimy obejście, można powiedzieć, dookoła tego miejsca. Ale, ale coś, coś niskie ciśnienie i zero sygnałów. Myślałem, że to jakiś rów tutaj idzie, bo jest w miarę, w miarę regularny, ale to jest chyba okop, bo wyszła łuseczka następna, ale tym razem trzydziesty ósmy rok, czyli długowojenna, mauserowska. Położę tutaj troszkę. Na szczęście przestało padać. <laughs> Olka mówi, że ani pół. A ja mam pięć groszy. No ciężko dzisiaj z fantami. Już dobrą godzinkę. No i na razie tylko tyle. Kolejny sygnał siedem dziewięć i kolejny P R L-ek.
Ja mówię, że wykopano.
Marchewkę?
No popatrz.
Myślałem, że monetę.
Nie wiem. Ta monetę. Mówię, że to jakieś pole chyba z marchewkami było, albo nie wiem.
Być może. No i weszliśmy trochę do lasu. Tutaj jest ta droga. No i trafiło mi się z dużej głębokości sreberko. Widzę jeden silbergroschen z mociumpanem. Super. Francja elegancja. Ogólnie jest pięknie. Przestało padać. Przyroda budzi się do życia. Wiosenka. Super. Co masz fajnego?
No tam pisuje, no nie wiem co. Coś tu jest napisane, ale...
Styczka od cybucha, od fajeczki.
No.
Pokaż.
Coś tam na nim pisze, pod podpisane, ale nie wiem.
Jest napisane.
Jest napisane tak. Jest tam napisane. Ale nie wiem, co to jest. To jakieś symbole są? Coś tam jest.
Coś tam blankę. Albo blancki.
Ale nie wiem.
No fajnie, następna do kolekcji. I super. Proszę bardzo. Gratuluję. A gdzie sreberka dzisiaj?
W domu, na półce.
<laughs> Miałem sygnał pięćdziesiąt jeden, ale pod korzeniem musiałem okopać, bo nie lubię niszczyć. I wychodzi prawdopodobnie guziczek. Już widzę, że nie ma łóżka, ale jest pięknie zdobiony. Pięknie zdobiony guziczek. Wytarłem go z piasku.
Super. Lecę, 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 lecę.
To nie jest monetka.
A co masz fajnego?
Nie wiem, co to. To jest... Nie wiem.
Stempel.
Stempel? Tak mi się...
Pieczęć?
Ja nie wiem, co to jest.
Pieczęć, ale piękna. Ja.
Wygląda jak ten na sreberkach.
Ja, jaka piękna pieczęć.
Mi się wydaje, nie? Bo to taki ten...
Mhm.
No.
Stempelek. No i widzisz, na środku placu nic, a na obrzeżach, na obejściu takie fanciory. No cudne.
To prawda, nie ma monetek, ale... Ale...
Ja mam cztery P R L. Nie narzekam.
Ja mam jednego...
I sreberko.
Ja mam dziesięć fenifiników jednego.
<laughs> Super miejsce.
Stempelek, pajet, fajki.
Sygnał był ledwo, ledwo słyszalny. I wyszła mi kolejna monetka. I prawdopodobnie następne sreberko. I chyba następny silver groszek. Przetrę go delikatnie. O. tysiąc osiemset dwudziesty piąty rok, mennica A. I mam drugie sreberko, ale i tak Ola wygrała. <laughs> Stempelek przepiękny. I mam następną monetkę. Jeszcze nie wiem, ale sygnał był nieciekawy, czterdzieści osiem pięćdziesiąt. Przetrę. Tak. Słabo widać, ale widać. dwadzieścia groszy w miedzioniklu. tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Długo, długo nic. I teraz był sygnał sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. Plomba solna. Pruska. I znów trochę ołowiu mniej w naszej ziemi. Już powoli wracamy. I przy drodze dwa fenolki cesarstwo. I lecimy dalej. Miałem sygnał i wyszło taka kula muszkietowa.
Na leśnej drodze dziadek tak grzał na rowerze, że mu wieczko od cybucha odpadło. <laughs> Jest wieczko z fajeczki. No nie wyczyszczę go teraz, bo nie mam jak. No teraz Ola pokazuje, takie coś wykopała.
Nie wiem, co to jest.
Ciężkie, bardzo ciężkie wręcz. I bardzo twarde. A nie jest to ołów.
Nie wiem, co to jest.
Być może to jest stopek srebra.
Może jakaś figurka była. Może, może jakieś zwierzątko to było, słuchaj, takie.
Trzeba kupić ten płyn do, do tego, do sprawdzania srebra.
Nie wiem.
Trochę to waży.
No ciężkie to jest, no.
No, ze sto gram. Albo lepiej.
Ciężkie to jest, no. Zarodek.
Tak, samorodek, nie zarodek.
Samorodek, tak jest, samorodek.
No i takie śmieciuchy, łuski, kulki i tam takie.
To w lesie, nie?
No i robimy podsumowanko. Eee, no i zacznę od siebie. osiem monetek, nie zasłaniaj. pięć P R L-i, jedno cesarstwo niemieckie i dwa silbergrosze. Jeszcze taki guziczek byle jaki wyszedł gładki. No i praktycznie to wszystko u mnie. Ola po drodze trafiła guziczek z orzełkiem z okresu P R L-u. O, tutaj gładki, ale sygnowany. Producent Gilt.
Kill?
Gilt. Eee, fajne wieczko od fajeczki. Dwa P R L-ki, jedno cesarstwo, czy to już Weimar. dziewiętnasty to już Weimar. No i strzał dnia dzisiaj.
Nie zgub.
Piękna, nie zgub. Piękna piecząteczka. Super.
Z Bociu Panem.
Tak, z mocium panem. No kurczę, nie chcę wyostrzyć. Dobra, później zrobię jakieś ładne zdjęcie. Wrzucę. Także kończymy. Pozdrawiamy i do następnego.